<laughs> Witajcie, taką książkę tutaj mam dla Was. Claus von Stauffenberg i pruski ruch oporu, to to zatytułowałem, ale Stauffenberg sam Prusakiem nie był, był katolikiem i Szwabem. Pochodził z takiej części Szwabii, która należy dzisiaj do Bawarii, <laughs> więc historycznie, historycznie Szwab, no, bo większość Szwabii to Wirtembergia dzisiejsza, a więc jest to mniej więcej tożsame i Wirtembergia jest protestancka, ale Stauffenberg był akurat katolem, więc to był dosyć nietypowym uczestnikiem spisku przeciwko Adolfowi, ponieważ większość z nich to byli Prusacy. Ten Michael Baigent i Richard Lee, oni, czy tam Baigent, nie wiem, Baigent, nie wiem jak to przeczytać nawet, bo to jest jakieś francuskie nazwisko zamienione w nazwisko Anglika. Begon, Begon, Baigent <laughs> chyba. Słuchajcie, on wszystko tutaj troszeczkę myli. Nie wiem, czy tą książkę aż tak polecam. Powiem wam ra- raczej o pomyłkach tej książki, bo są zabawne. To znaczy on mówi najpierw, że jest coś takiego jak Prusy militarystyczne i Prusy humanistyczne i, i że te złe to Prusy, a te, to jest bzdura. Większość ruchu oporu to byli Prusacy. Głównym szefem był von Tresckow. To był czystej krwi Prusak. Większość ludzi tam to byli Prusacy, ale oni właśnie utożsamiali się z Niemcami jako Kulturnation. Oni naczytali się Goethego i to jest też ciekawe, że właściwie antyhitlerowski ruch oporu to był przede wszystkim Goethe i Fryderyk Wielki, ponieważ oni uważali Niemcy za Kulturnation, czyli naród kulturowy. Na przykład Goethe uważał, był Weimarczykiem, był Frankfurtczykiem z pochodzenia, protestantem i, i tak dalej. Goethe uważał, że Niemcy jako masa do kitu, wybitne jednostki, tak, filozofowie, myśliciele, ale jako masa. Mm. Więc tak to, tak to wyglądało, prawda, że, że oni jakby w imię tego, że trzeba wrócić do tego narodu kulturowego, czyli nie pozwolić na barbarzyństwa, które robi Adolf. Ale to nie znaczy, że jak na początku było to wszystko, a w ogóle Stauffenbergowi proponowano, żeby zrobić z niego właśnie jakiegoś prezydenta czy, czy wodza, kiedy roz, rozwalą Adolfa, ale, ale Stauffenberg nie chciał. Stauffenberg dosyć długo przekonywał się do ruchu oporu. Von Tresckow już próbował Adolfa zabić kilkakrotnie do tego momentu.
W każdym razie Stauffenberg uważał Adolfa za idiotę, który naraża Niemcy niepotrzebnie. Tylko problem polega na tym, że na przykład jak trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojsko uważało, że... Aha, bo to jest tak. Jak uważało wojsko niemieckie? Bo to jest ten numer, że niestety Adolfowi się ciągle coś udawało i wojsko stwierdzało, ach, dajmy mu szansę, tak? Bo tak, Noc długich noży i ten... I... <laughs> Co ty robisz, Polany? Noc, ym, noc długich noży i wyrżnięcie S A to się wojsku spodobało, bo oni uważali S A za bandytów i słusznie. A S S uważali, no może coś tam z nich będzie, nie? Coś takiego. Potem był wrzesień tysiąc trzydziestego dziewiątego roku, aha, jeszcze w ogóle w przypadku Czech też tąpnęło u, u, u tego, u... O, Polanka się przywitała, zobaczcie, jest Polanka. Cześć Polanka, Polanka, przywitaj się. Polanka, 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 cześć. Widzicie ją? <laughs> Jest Polanka. <laughs> No. <laughs> Jakie to śmieszne. No. Właśnie ogromna większość, w przeciwieństwie co tutaj ten katonac-, katonacjonalistyczny kłamca typowy dla Polski współczesnej pierdzielił, którego właśnie zbanowałem. Ogromna większość tych spiskowców byli, była protestantami i Prusakami. Więc to jest nieprawda. Zresztą Partia Narodowo-Socjalistyczna powstała w Monachium i tak dalej. To, że tam, że w trakcie wyborów to troszkę inaczej wyglądało, to jest inna kwestia, dlatego że po prostu jak powstał ten rząd nazistowski, to jest dobrze wytłumaczone akurat w tej książce, to ludzie tacy o poglądach Stauffenberga, także jego pruscy koledzy, oni uważali, aha, w ogóle była jakaś linia Stauffenbergów w Ansbach, więc oni jakieś tam połączenie z Prusami miał, ale generalnie był to południowiec i katolik. To oni tutaj robili coś takiego, że... O, znowu Polanek przyszedł. <laughs> Ej, Polanek. Dałem jej zwiedzić, bo ona ciągle się dopomina, żeby tutaj sobie obejrzeć mój gabinet. Zazwyczaj nie wpuszczam, ale już tak miauczała, że stwierdziłem, że dobra, pozwiedzaj sobie. Jest szczęśliwa. W każdym razie tutaj, tutaj jest taka kwestia, że ten cały Stauffenberg, on myślał tak jak inni oficerowie, Że jakieś państwo dynamiczne, które weźmie to wszystko za łeb i nie będzie płacić tych straszliwych haraczy, które zostały w Wersali, Wersalu narzucone, to oni tak uważali, tak, tak. Ale uważali też, że, że Adolf jest partaczem, to też uważali. Więc zdziwili się, jak udało mu się zrobić tą remilitaryzację Nadrenii, udało mu się z Austrią i z Czechami, ale w momencie, kiedy jest już ten trzeciego września tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku i Anglia i Francja mówią, że dobiorą się Niemcom do dupy, to oni wtedy mówią, drogo nas będzie ten partacz Adolf kosztować. Trzeba mu zabrać władzę. Już wtedy o tym myślano. I tam jest zamach już w czterdziestym roku, próba zamachu. Niestety Adolf poszedł, bo jakaś tam mu się spodobała jakaś tam e, okolica i poszedł w inne miejsce niż jak miał być przy przeglądzie wojsk. I von Tresckowowi się nie udało go zabić. Potem jest styczeń czterdzieści jeden, odwleczenie tych działań przeciwko Adolfowi. Potem jest Barbarossa i są już przerażeni, co ten wyrabia, ten cały Adolf. I nabierają tempa. A teraz też wyjść z kolei, tak? No dobrze. <laughs> Nabierają tempa te wszystkie sprawy związane z przygotowywaniem zamachu na Adolfa, więc oni po prostu przez to, że Adolfowi się tak dużo upiekło, to oni mieli problem, by zebrać ludzi, rozumiecie? A to trzeba było, ale jednak jest jedyny prawdziwy ruch oporu. Katole lubią mówić o organizacji Weiße Rose, to było kilku studenciaków w Monachium, bo katole, nie? Roz, rozdający tam białe róże, czy tam jakieś ulotki, czy coś, od razu ich tam złapano i powieszono. Więc jedyny ruch oporu w Niemczech to był pruski ruch oporu protestancki. Stauffenberg był człowiekiem, który jakieś tam koneksje z Prusami miał, ale generalnie był Szwabem, tak jak Er-, Erwin Rommel. Tylko Erwin Rommel był dobrym protestantem, a ten był przy tej przybawarskiej, doklejonej do Bawarii części Szwabii i był niestety już katolem. A tutaj mamy kultura i podbój, że Niemcy to kultura albo podbój. I tu jest o, o Goethem. I Goethe, jak zobaczył mobilizację Niemców w tysiąc osiemset trzynastym roku przeciwko Napoleonowi, jak dużo to wyzwoliło irracjonalizmu, nacjonalizmu, Goethe był przerażony i nie zachwycał się tym. Mówił, że to już lepszy Napoleon niż te głupoty. Więc Goethe był człowiekiem epoki oświecenia i uważał, że ten nacjonalizm Niemcy będzie dużo kosztować. I tak było, i tak było, bo była pierwsza wojna światowa i tak dalej. W związku z tym Tutaj w związku z tym problem jest taki, że w związku z tym jest problem taki, że Niemcy właśnie mogą być albo narodem oświeconym, narodem takich właśnie pojedynczych, wybitnych jednostek, to naród poetów i myślicieli, jak mówiła Madame de Staël, albo żona szwedzkiego dyplomaty, francuska pisarka, albo, bo ona była des, Madame de Staël, Holstein, on był Holstein, chociaż był Szwedem, ale Szwedzi mieli dużo arystokratów takich na wpół niemieckawych też. No i tutaj właśnie o to chodzi. Aha, skąd się wzięły te kłamstwa, które tutaj możecie dwa razy już widzieć, że katolstwo mówi, że to protestanci bardziej akceptowali niby ten. Nie. Główną siłą atakującą Adolfa polityczną, która walczyła jak długo mogła, zanim nastała druga wojna światowa, to byli socjaldemokraci. Socjaldemokracja to zasadniczo zjawisko północno-niemieckie, Hamburg, Berlin i tak dalej. Protestanci, protestanci, protestanci. To Adenauer próbował manipulować historią, że katolicyzm to jakoś stanowi jakąś szczepionkę przeciwko nazizmowi, co jest nieprawdą. Były te wszystkie konkordaty, papiestwo generalnie przyklaskiwało temu, co Adolf robi. Niestety oba kościoły dały swoje rejestry, nie chroniły Żydów, nie chroniły przechrztów, dały oba kościoły dały papiery i ułatwiły naziolom robotę, ale niemieccy protestanci przynajmniej szmuglowali Żydów do bezpieczniejszych krajów północnych, a katolicy tego nie robili za bardzo. Ale i tak to raczej duńscy i norwescy pastorowie tutaj się wykazali najbardziej podczas całego kościoła chrześcijańskiego podczas drugiej wojny światowej. Na tym tle niemieccy protestanci zrobili niewiele, ale cała ideologia opierania się Adolfowi była też pastora Bonhoeffera, czyli sprzeciwiać się głupocie i irracjonalizmowi, więc to też jest tutaj ważne. No ale w Polsce wiadomo, będzie się gadało tylko o Adenauerze. Zapomina się na przykład, że głównym przeciwnikiem Adenauera był socjalista, właśnie ten socjaldemokrata Kurt Schumacher, który miał dokładnie takie same poglądy względem trzeciej Rzeszy. Otwierał swoje biuro polityczne już w czterdziestym szóstym roku, nie, co ja gadam, w maju czterdziestego piątego roku. I już zakładał S P D od nowa, zniszczone przez Adolfa i tak dalej. Więc o tym, o tym po prostu nie pamiętamy. A Adenauer wygrał wybory nie dlatego, że była jakaś racja moralna przy nim, tylko dlatego, że protestanckie rejony Niemiec zostały zagarnięte przez Sowietów, przez N R D. No, ale więc to jest ciekawe. Stauffenberg katolik, ale wszyscy inni są protestantami. I co ciekawe, dla tych ludzi akurat religia nie stanowiła inspiracji. Stauffenberg sam mówi w którymś momencie o tym, że wy protestanci macie swoje tradycje oporu przeciwko tyranii, a my katolicy mamy swoje.
Więc to było widać, że to jest jakby sprawa ponadreligijna, on to tak postrzegał, a inspiracją do tego, że zabić Adolfa, był raczej Goethe i racjonalizm niemiecki. No, dla mnie to nie jest żadna nowina, prawda? Ale jak spytacie jakiegoś katola w Polsce, to on wam powie, nie, to od Waltera do Hitlera. No super, tak. Tolerancja się kończy na Adolfie. Mhm, tak, na pewno. Raczej fanatyzm katolicki się kończy na Adolfie. Pierwsze pogromy robiły katole przecież, a kto robił. Trzymajcie się i powodzonka.